Dzień dobry, to Adrian Zagadka i dzisiaj zapraszam Was na opening Yu-Gi-Oh! Z Dragon Store. I dziś na skromny początek otworzymy ten pięciokartowy boosterek z dziewiątego setu Legendary Duelist Duels from the Deep. Nie muszę wam przedstawiać, co, jakie są dodatki, kto jest, jaka postać jest na boosterku, jaki to potwór tutaj. Znacie wesołe zasady, znacie, jak wygląda opening i wiedzcie, że będzie to naprawdę <laughs> fajna zabawa. Dobra, a teraz bez zbędnych przeciąg- przeciągnięć otwórzmy ten zacny morskie przygody i zobaczmy, co dzisiaj nam się trafi. Dobra, pięć kart. <clears throat> Pięć nieznanych tajemnic. I zobaczmy, co się trafi. Wściekłość Kairishina. Jeśli Umi jest na polu, targetuj potw- potwora, którego twój oponent kontroluje, z numerem, z liczbą wodnych potworów, które ty kontrolujesz, z oryginalnym poziomem pięć lub wyżej, są zniszczone. I jeśli, i jeśli to zrobisz, strefa, w której nie może być użyta do strefa, w której był zniszczony potwór, nie może być użyta do następnej tury. Używasz efektu, aktywujesz gniew Kairishina raz na turę. Druga, drugą kartą jest nam numer siedemdziesiąt jeden. Rebarian Shark. Raz na turę, jeśli ta karta ma materiał, targetuj number X Y Z monstera na cmentarzysku poza numerem siedemdziesiąt jeden Rebarian Shark. Specjalnie wezwij. Jeśli to zrobisz, odczep materiał od tej karty. Jeśli, te, jeśli ta karta jest wysłana do cmentarzyska, połóż jedną Rank Up Magic kartę magii stali na top twojego deku. Trzecią kartą jest Marincess Seahorse. Mogę specjalnie wezwać tą kartę z ręki w strefie Marincess Link Monster Points. Możesz wezwać Marincess Seahorse raz na turę. W trakcie fazy głównej, poza tą turą, taka ta karta, która była wysłana do cmentarzyska. Możesz zbanisować tą kartę z cmentarzyska, specjalnie wezwać jednego morskiego potwora z ręki do strefy punktu Link Monster Marincess. Mogę użyć tego efektu turę. Czwartą i przedostatnią kartą tego pięknego boosterka jest Marincess Wave, karta pułapka. Jeśli kontrolujesz Marincess Link Monster, targetujesz face up potwora, którego je oponent, negujesz ten efekt do końca tej tury. Jeśli kontrolujesz Link dwa albo wyższego Marincess Monster, wszystkie face up monster, które twój, które kontrolujesz, są niewrażliwe na oponenta kart efekty do końca tej tury. Jeśli kontrolujesz Link trzy lub wyżej Marincess Monsters, możesz aktywować tą kartę z ręki. Dobra. Piątą i ostatnią kartą jest D, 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 U, U, Bubble Ring. Karta pułapka Marincess. Nowa, która doszła w, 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 były pojedynkę z głębi. Kiedy potwór deklaruje atak, negujesz ten atak. Jeśli to zrobisz, specjalnie wezwij Marines Crystal has Extra Talii albo cmentarzyska. Możesz zbanisować tą kartę z cmentarzyska, targetować jednego Link dwa albo wyżej Marines Monster, którego kontrolujesz. Może atakować tyle attack number of times w każdej battle phase do Link Rarity, link do twojego Link Rarity. E, twój oponent nie otrzymuje damage'a od ataku, od ataku wykluczając tą turę. Możesz aktywować to raz na turę. Niezły dodatek, może, może sama rarka się trafiła, ale ja nie narzekam. Piękne Marincessy, Kairishin, no i Shark jest. No i takim akcentem zakończyliśmy opening card Yu-Gi-Oh! W tym odcinku i powiem szczerze, Fani Kairishina będą mieli na co się gniewać na oponentów. Fanatycy rekinów mają, nie, mają niezły, zwykłe zdolności w przypadku takiego fajnego numbera rekina. I fani Marincessów też mają niesamowitą zabawę. No i z tym wesołym akcentem, jak morskie pływanie, pływanie na plaży, kończymy ten odcinek. Kończymy ten odcinek. Jeśli się wam spodobał ten film, zostawcie łapkę w górę, komentarze i widzimy się w następnym openingu kart Yu-Gi-Oh! Z Dragon Store. See ya!